W tym sezonie. Żałuję, że nie kupiłam wam prezerwatyw. Nie mogę się doczekać. Jestem przerażony. Bączek? Jestem Rihanna, mam piętnaście lat. To dwudziesty dziewiąty tydzień ciąży. Jestem Jessica, mam trzydzieści trzy lata i lada moment zostanę babcią. Ja nie byłam z innymi, ty tak. Przespałem się z kimś. Nienawidzę cię. Z nami koniec. Jestem Mirka, mam szesnaście lat i jestem w dziewiętnastym tygodniu. Ja jestem Ethan, ojciec. No to mnie zablokuj. I tak mnie wyrzuciłaś. Wyjaśnijmy coś. Nie wyrzuciłam jej. Sama się wyrzuciła, gdy zaczęła uprawiać seks. Nie wyobrażam sobie takiego potraktowania własnej córki. Jestem Lily, mam dziewiętnaście lat i znów spodziewam się dziecka. Dowiedzieliśmy się w dziesiątym tygodniu. Wyobraź sobie, że robisz wielką, pięciokilogramową kupę. Przystawia się go do piersi. Będzie grubo. No nie wiem. Jesteśmy Jenna i Aiden. Będziemy rodzicami. Brak zabezpieczenia to fajna adrenalinka. Powiedział mi, że chłopcy też mają owulację, czy tam ogulację. Tak mi się wydawało. Nasz związek przechodzi kryzys. Może znalazła innego. Wkurzyłem się. Mam dość. Jeśli trzeba, pójdę do sądu. Ja już swoje odchowałam. Obwiniasz mnie o wszystko. Nieprawda. Ciągle to robisz. Bomba w końcu wybuchnie. Jak mogła zostawić swoje dziecko? Denerwuję się. Myślisz, że ja nie? Zaczęło się. Dziecko zrujnuje jej życie. Jedziemy do szpitala. Tyle może pójść nie tak. Boli jak cholera. Kiedy dzieci mają dzieci.